Dzień dobry. Ponownie witam, Jacek Wierzbicki w kolejnym filmie prezentującym masaż klasyczny brzucha z elementami głębokiego ugniatania jelit. Pozycja leżąca na plecach, pod kolanami wałek umożliwiający ugięcie stawów kolanowych, głowa, klatka piersiowa lekko uniesiona do góry i zaczynamy jak zwykle masaż od diagnostyki.
Badanie palpacyjne brzucha polega na delikatnym uciskaniu pozwalającym ocenić napięcie tkanek, obecność bólu, opuchlizn czy zgrubień. Oceniamy całą powierzchnię brzucha, a pacjent informuje nas o ewentualnych bolesnych punktach podczas palpacji. Badanie palpacyjne jest tylko podstawową techniką diagnostyczną i w razie jakichkolwiek wątpliwości należy zalecić dodatkowe badania medyczne. Rozprowadzamy oliwkę i przystępujemy do masażu. Ręką prawą na środku brzucha ruchem prawoskrętnym zgodnie z przepływem treści pokarmowej w jelicie grubym. Głaskanie powierzchowne. Głaskanie mięśni skośnych brzucha chwytem obejmującym. Głaskanie płasko ułożonymi dłońmi ruchem prawoskrętnym, tak zwana kierownica. Głaskanie poprzeczne brzucha z troszeczkę większą siłą w kierunku do kresy białej, troszeczkę delikatniej od kresy białej do boków. Głaskanie opuszkami kciuków pod łukami żebrowymi w okolicach przyczepów przepony i opuszkami palców grzebieni talerzy kości biodrowych w okolicach przyczepów mięśni skośnych brzucha.
Głaskanie głębokie chwytem podkowiastym na przebiegu okrężnicy, czyli jelita grubego. Część wstępująca, poprzecznica i część zstępująca. Szczególnie istotne głaskanie w sytuacji, kiedy będziemy wykonywać głębokie ugniatanie jelit. Przechodzimy do rozcierań. Pierwsze rozcieranie mięśni skośnych brzucha. Ruch posuwisto-zwrotny naprzemienny. Rozcieranie mięśnia prostego brzucha. Rozcieramy opuszkami palców ruchem okrężno-spiralnym naprzemiennym. Rozpoczynamy ruch na środku brzucha i stopniowo po rozwijającej się spirali zataczamy coraz większe koła, zakańczając w okolicy lewej zatoki biodrowej. Przechodząc od strony głowy pacjenta, rozcieramy przyczepy przepony pod łukami żebrowymi. W przypadku dużego, napiętego brzucha synchronizujemy to rozcieranie z wydechem pacjenta. Rozcieramy od wyrostka mieczykowatego pod ostatnimi łukami żebrowymi do linii środkowo-pachowej. Rozcieranie grzebieni talerzy kości biodrowych od linii środkowo-pachowej w kierunku do spojenia łonowego.
Rozcieranie głębokie. Na przebiegu okrężnicy ruchem okrężno-spiralnym opuszkami palców naprzemiennie prawo-lewoskrętnie. Nasze palce powinny być ustawione wzdłuż kierunku ruchu, który wykonują, zgodnie z przebiegiem jelita grubego. Ugniatanie poprzeczne. Ugniatanie poprzeczne na bokach od talerza biodrowego do łuku żebrowego. Ugniatanie podłużne, równocześnie na obydwu stronach. Ugniatanie podłużne ze wspomaganiem.
Ugniatanie z masażu łącznotkankowego, odkształcające zarówno podłużnie, jak i poprzecznie, tak zwane duże T. Ręka od strony biodra łapie fałd podłużny, a od strony łuków żebrowych dociska fałd poprzeczny. Teraz przechodzimy do ugniatania mięśnia prostego brzucha. Ugniatanie poprzeczne. Ugniatanie falujące między palcami. Ugniatanie podbierające łokciowymi brzegami dłoni techniką piłującą. Stając za głową, wykonujemy drugą technikę z masażu łącznotkankowego, ugniatanie poprzeczno-podłużne, chwytając mięsień prosty brzucha między opuszki palców i dociskając opuszkami kciuków. Ugniatanie uciskowe łokciowymi brzegami dłoni przyczepów przepony, które wykonujemy na wydechu.
I uciskanie mięśni skośnych, przyczepów mięśni skośnych brzucha w okolicach grzebieni talerzy kości biodrowych, które również wykonujemy na wydechu. Tu możemy wykonywać to łokciowymi brzegami dłoni, jak i powierzchnią dłoniową kciuków. Na końcu przechodzimy do głębokiego ugniatania jelit na przebiegu okrężnicy. Wolnym ruchem, mocno dociskając ruchem okrężno-spiralnym, przemieszczamy się wzdłuż jelita grubego po części wstępującej, części poprzecznej i części zstępującej. Pierwszy ruch jest ruchem diagnostycznym, sprawdzającym ewentualne zalegania w jelicie grubym na przebiegu całego jelita grubego. Druga część to opracowanie części zstępującej jelita grubego. Trzecia opracowuje część poprzeczną, czyli poprzecznicę i część zstępującą. I część czwarta opracowuje część wstępującą, poprzecznicę. Ucisk synchronizujemy z oddechem pacjenta, wykonując go w momencie wydechu. I część zstępującą jelita grubego, czyli podobnie jak w pierwszej części, części diagnostycznej. Oklepywanie miotełką, czyli grzbietową stroną rozluźnionych palców na całej powierzchni brzucha. Oklepywanie łódeczką, albo inaczej miseczkowe. I oklepywanie szponowate, usztywnionymi, rozstawionymi palcami. Roztrząsanie mięśnia prostego brzucha Muskanie jako wibracja wstępna, wykonywana na każdej stronie osobno. Wibracja klasyczna ruchem poprzeczno-zygzakowatym mięśnia prostego brzucha i mięśni skośnych brzucha. I głaskaniem jak na początku kończymy masaż brzucha, czyli głaskanie prawą ręką na środku brzucha ruchem prawoskrętnym. Głaskanie mięśni skośnych brzucha od talerzy biodrowych do łuków żebrowych i głaskanie ściągające tak zwanym chwytem psychologicznym.
Skończyliśmy masaż brzucha. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejny film.